Dzień dobry, witam się z Wami serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj kawa Inka w Waszym miłym towarzystwie. Muszę sobie wziąć spodeczek, bo dużo wody nalałam. No i tak, dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać na temat emocji, ale rano w telewizji śniadaniowej emocje. Chciałam Wam powiedzieć, że o takich właśnie jakichś zbiegach okoliczności, w związku z tym, że te emocje <laughs> rano były, więc o zbiegach okoliczności. Wczoraj miałam filmik, już mam nagrany, przygotowany, chciałam tylko nagrać parę słów Wam i przywitać się i parę słów powiedzieć i film zmontować. No ale tak wyszło, że coś innego mi wypadło i zostawiłam to na dzisiaj. A w międzyczasie weszłam do Beatki, Becia gotuje i tam, no wiecie co, to normalnie jest jakaś telepatia. I tam nie dość, że składnik ten sam, czyli awokado, co użyłam ja, i myślałyśmy o tym samym kanale. Becia <laughs> zarekomendowała kanał Nie Słodzę, to jest kanał o cukrzycy i ja też dałam linka, ponieważ ten przepis, który zaraz zobaczycie, to jest Nutella domowa dla cukrzyków, to wzięłam właśnie z tego kanału, ponieważ ten kanał oglądam i bardzo cenię, także no, bardzo mnie to tak po prostu aż wręcz rozbawiło. I nawet pod swoim komentarzem Beci napisałam, że to takie naprawdę zbieg okoliczności. Traf bym powiedziała, bo przecież w jednym czasie myślałyśmy o tym samym i taki sam po prostu, no i ten sam kanał po prostu ja zalinkowałam i ona też zarekomendowała. Także nieraz bywają takie właśnie sytuacje, gdzie to może wyglądać tak jakoś, no, że to samo się mówi, ale to są przypadki, bo to przecież, no wiadomo, są sytuacje różne powtarzalne, gdzie po prostu, no, przepisy powtarzalne, gdzie sytuacje, gdzie to po prostu, no, wymyka się spod kontroli w ten sposób, że Nie wiedząc o tym, możemy po prostu to samo zarekomendować, to samo po prostu jak gdyby pochwalić i powiedzieć, że z tego się po prostu korzysta. Ja bardzo lubię zaglądać na ten kanał, ponieważ no, to jest taki kanał, no już taka wiedza merytoryczna bym powiedziała, że tam naprawdę wiele się dowiedziałam, bo przekazane w taki sposób, no, w taki sposób przyswajalny. To są wszystkie sprawy związane z cukrzycą typu pierwszego i drugiego. Także ten kanał rzeczywiście razem z Becią polecamy. A ja właśnie chciałam jeszcze zatrzymać się na tych emocjach, o których mówiłam, bo tak jakoś mnie ten program rano zbił z pantałyku, że tak powiem, bo już sobie tak pomyślałam, że właśnie porozmawiam o emocjach. Telewizor włączyłam i cóż, okazało się, że już ktoś kto zrobił i tak jakoś pomyślałam, że przecież ja nie jestem żadnym psychologiem, żebym wypowiadała się na ten temat. Po prostu to są tylko takie moje przemyślenia, które są pomocne, dlatego że ja nauczyłam się jakoś tak, bo z reguły jestem bardzo emocjonalna i to jest właśnie, ja cały czas nad tym pracuję, żeby nauczyć się jakoś opanować te emocje. Już tak sobie wypracowałam, że gdy coś mnie wzburzy bardzo, no a przecież w życiu są różne sytuacje, także niejednokrotnie po prostu ulegam takim emocjom, ale jeżeli coś mnie za bardzo wzburzy, więc tak sobie w ciszy liczę do 10, żeby tak troszeczkę się uspokoić. Nie zawsze tak bywało, bo ja mam tak właśnie, że ja potrafię wybuchnąć, <laughs> wręcz wyglądam na osobę spokojną, jestem spokojna, ale po prostu te emocje, jak za długo się w sobie kumuluje, to jest taki moment, że to z człowieka wyjdzie, bo to nie ma mocnych, to zawsze wyjdzie. Ale i to trzeba nad tym panować i jak gdyby i pracować nad tym, żeby po prostu, żeby te emocje nie utrzymywać, nie przytrzymywać w sobie, tylko dać im po prostu spokojnie zejść z człowieka. I tak właśnie Wam o tym dzisiaj chciałam powiedzieć, o tym z Wami porozmawiać, bo na pewno każdy z nas jakieś tam sytuacje w życiu przeżywa, czy przeżywał, gdzie te emocje dają o sobie znać i trzeba po prostu sobie pomóc. Fajnie, gdy to są takie pozytywne emocje, no to wiadomo, że to jest wręcz zbawienne dla organizmu radość, szczęście to jest po prostu emocje jakieś, gdy czujemy w tym momencie, że jesteśmy szczęśliwi, bo jak wiadomo, szczęście to są chwile, to są momenty naszego życia. Więc w tym momencie, gdy czujemy to szczęście, no to są te emocje takie pozytywne, które bardzo, bardzo dobrze wpływają na nasz organizm. Gorzej z tymi negatywnymi emocjami, ale no niestety, no, emocje towarzyszą nam Były, są i będą. Tego się nie da <laughs> uniknąć, bo to normalne jest, że emocje nam towarzyszą na co dzień w różnych sytuacjach naszego życia. Tylko trzeba umieć po prostu sobie z nimi radzić i nad nimi panować, żeby po prostu nie pozwolić, żeby te emocje po prostu przejęły stery, żeby one decydowały o naszym zachowaniu i o tym, jak myślimy i co robimy. Także uważam, <laughs> że tyle mogę na ten temat powiedzieć. Chociaż tak jak mówiłam, nie jestem żadnym psychologiem, tylko to po prostu z biegiem lat nabiera się takiego doświadczenia życiowego i człowiek już jest w stanie porównać różne po prostu momenty swojego życia, jakbym się zachowała w tej chwili, jak zachowałam się wtedy i już się wie, że po prostu, że to trzeba tak, to trzeba tak, że po prostu, że trzeba się wyciszyć, że trzeba jakoś po prostu zapanować nad tym, żeby te emocje nie przejęły górę i nie rządziły nami po prostu, tylko na spokojnie opanować ten temat, że tak powiem. I to byłoby tyle na temat emocji. Ale za to chciałam Wam pokazać, że moja robótka nabiera tempa. Bardzo jestem ciekawa właśnie tego przodu, bo już wybrałam wzór. Będzie to wzór z tak zwanych wzorów tkanych, dwukolorowy, tak jak mówiłam, z koralem będzie ten wzór, a w ogóle ta włóczka bardzo ładnie wygląda w pracy, widzicie, bo tak w motku to taki ten kolor, taki mi się wydaje, że bury. A tu wygląda, jak zaczęłam robić, to wygląda jak taki ciemny jeans. No naprawdę, bardzo przyjemny kolor. Jakiejś takiej innej barwy nabrał. No i właśnie, i jestem bardzo ciekawa, jak ten wzór będzie wyglądał. Już sobie tu zaplanowałam, już mam guziczki. Guziczki będą też takie koralowe, bo tu będzie w dwóch kolorach, tak jak mówiłam, przód, tył i rękawy w kolorze tym i kaptur będzie w tym kolorze. A guziczki będą koralowe i takie wstawki będą koralowe. Także bardzo ładnie to się zanosi. Jestem właśnie bardzo ciekawa tego efektu i dlatego tak troszeczkę przyspieszyłam z tym tyłem, bo chcę skończyć szybko i zacząć po prostu już ten przód, żeby zobaczyć, jak to będzie. A już widzę tak wizualnie, już tak sobie kojarzę, że będzie naprawdę fajnie. I taki będzie sweterek na wiosnę. Także dzisiaj Wam tyle chciałam powiedzieć. Wypić jeszcze kawkę z Wami.
Pogoda jeszcze wiosenna, chociaż zapowiadają już mroźniejsze dni, no zobaczymy. W każdym bądź razie tu w Zachodniopomorskim, gdzie mieszkam, w Stargardzie, to zawsze przeważnie takie łagodne te zimy są, chociaż nieraz i jest mróz, bo to normalne, sypie śnieżek, ale nie ma tak źle, tu jest łagodnie zawsze tak. Także cóż, dziękuję Wam za uwagę, za to, że zajrzeliście do mnie, że zaglądacie, że pamiętacie o mnie. Naprawdę jestem bardzo wzruszona. Dziękuję Wam za to z całego serca. Na razie, do zobaczenia. Pa, pa. Zakupy z koszyczka, awokado, fajne, dojrzałe, powidła śliwkowe, chlebek żytni, mleko wypasione, Nescafe. Dzisiaj była promocja na banany, więc wzięłam taką sporą kiść. 6 z groszami, niecałe kosztowały, to znaczy za kilogram. Serek waniliowy, barszcz czerwony. Lubię dodać, jak robię barszczyk, to tak po prostu to traktuję jako przyprawę taką. No i dwie takie kanapki, batoniki Kinder. To są po prostu takie batoniki, które muszę mieć w torebce w razie czego to ja po prostu muszę mieć coś słodkiego. No i tak to dzisiaj wygląda. Niby nic wielkiego, a 40 przeszło złoty poszło. Tak to dzisiaj wygląda z tymi zakupami. Dzisiaj będzie domowa Nutella dla cukrzyków. Przepis ten wzięłam z kanału Nie Słodzę, to jest kanał o cukrzycy, a tam właśnie autor tego kanału, który prowadzi swój kanał, właśnie mówi, że to jest z kanału Madame Edith. Ale ja, jako że oglądam ten kanał Nie Słodzę, kanał o cukrzycy, <laughs> więc wzięłam stamtąd. Dla zainteresowanych podlinkuję Wam ten kanał. Tylko że tam on jest troszeczkę, ta Nutella jest trochę wzbogacona, bo są jeszcze orzeszki laskowe i jeżeli komuś po prostu będzie brakowało cukru, czy będzie taki posmak goryczy od awokado, to troszeczkę ksylitolu. Ja oczywiście tego nie robię. Pomijam orzechy laskowe i robię awokado, banan i kakao. Dobre kakao i to wszystko po prostu daje Świetną nutellę, no, jako deser posmarować jakąś bułeczkę, czy nawet usmażyć naleśniki i tym sobie posmarować. To jest naprawdę smaczna opcja dla cukrzyków, dla tych, ale i nie tylko, to nie tylko. W każdym razie rozdrobnić awokado przeciąć na pół, wyjąć pestkę, bez skóry oczywiście, wydłubać łyżeczką miąższ, rozdrobnić w blenderze i to samo zrobić z bananem. Obrać ze skóry, pokroić w plasterki, rozdrobnić w blenderze, dodać w zależności od potrzeby czy łyżeczkę kakao, czy dwie łyżeczki. I jeżeli ktoś chce z orzeszkami laskowymi, no to wtedy jeszcze, no nie wiem, dwie garści, czy ile kto uważa, rozdrobnić też w blenderze orzeszki. I po prostu dodać jeszcze ksylitolu, jeżeli ktoś chce. U mnie będzie taka wersja okrojona. Ja to robiłam już nie raz. To jest po prostu, to jest mój ulubiony deser. I robiłam to nie raz. No awokado nie muszę nikomu mówić, jak jest bardzo zdrowe, tak więc robimy, działamy. Przygotowałam awokado, przecięłam na pół, wyjęłam pestkę, pokroiłam w plasterki banana. Teraz łyżeczką będę wydłubywać ten miąższ. Łyżeczką po prostu wydłubać ze środka i wszystko razem zblendować. Smaczny deser dla cukrzyka. Fajna wersja domowej Nutelli. Oczywiście z orzeszkami laskowymi to taki ma inny posmak, no ale ja zrobiłam bez.